An Lushan i jego rebelia. Zacznijmy od tego, kim był An Lushan. Urodził się w siedemset trzecim roku w bogatej chińskiej rodzinie. Jego ojciec był Sogdyjczykiem, zaś matka pochodziła z północnych plemion tureckich. Od dziecka kształcił się na najlepszych uczelniach, awansując coraz wyżej w cesarskiej armii, tak samo jak jego przodkowie. Cieszył się dużym poparciem cesarza Xuanzonga. Chińczycy nie darzyli cesarza szacunkiem, gdyż za jego rządów w Chinach zapanowały katastrofalne susze i inne klęski żywiołowe. Nastał okropny głód. W chińskiej tradycji to cesarz odpowiadał za naturalny porządek, więc i za klęski żywiołowe. An Lushan postanowił to wykorzystać, rozpoczynając swoją rebelię. W siedemset pięćdziesiątym piątym roku ogłosił się nowym cesarzem, zbierając armię około trzystu tysięcy ludzi, w większości doświadczonych żołnierzy. Armia Xuanzonga liczyła za siedemset tysięcy ludzi. An Lushan ruszył wraz ze swoją rebelią wzdłuż Wielkiego Kanału, zdobywając zaufanie wielu wysoko postawionych urzędników oraz cywilów gotowych walczyć. osiemnastego stycznia siedemset pięćdziesiątego piątego roku zdobył Luoyang, miażdżąc tamtejszą cesarską armię. Następnie armia An Lushana stoczyła bitwę pod Yongqiu, lecz zakończyła się niepowodzeniem. Później An Lushan zmienił swoją taktykę bojową, podbijając Chang'anu w bardzo brutalny sposób, niszcząc całe miasto oraz masakrując cywilów. W międzyczasie prawdziwy cesarz umarł, a tron objął jego syn Li Heng. Zdrowie psychiczne An Lushana znacznie się pogarszało. Popadł on w paranoję, urządzając masakry cywilów oraz skazując jednego ze swoich synów na śmierć. trzydziestego stycznia siedemset pięćdziesiątego siódmego roku jego syn An Qingshu zabił go, chcąc ratować chińskich cywilów, a także resztę swoich braci. Z łatwością wmówił urzędnikom, że An Lushan umarł z przyczyn naturalnych, ogłaszając się nowym cesarzem. Prowadził on dalej rebelię swojego ojca, podporządkowując sobie nowe miasta. dziesiątego kwietnia siedemset pięćdziesiątego dziewiątego roku An Qingchu został zabity przez Shi Siminga, który uważał, że poprzedni cesarz nie potrafił zarządzać odpowiednio rebelią. Shi Siming sam przegrał wiele bitew. Następnie Shi Siming został uduszony przez Shi Chai, swojego generała, którego wielokrotnie karcił za przegrane bitwy.
Zimą siedemset sześćdziesiątego drugiego roku Tanguci będący pod władzą prawdziwego cesarza Chin przejęli stolicę rebelii dynastii Yan, Luoyang, biorąc cesarza Shi Chao w niewolę. Cesarz wiosną siedemset sześćdziesiątego trzeciego roku odebrał sobie życie w obliczu upadającej rebelii. Tak właśnie zakończyła się jedna z najkrwawszych rebelii w dziejach Chin. Trwała łącznie osiem lat. Według szacunków podczas jej trwania miało zginąć od piętnastu do nawet trzydziestu pięciu milionów Chińczyków, co miało stanowić aż dwie trzecie ówczesnej populacji Chin. Rebelia, zamiast uratować ludzi od głodu i nieurodzaju, sprowadziła na nich jeszcze większy głód i nieurodzaj. Na koniec warto wspomnieć o makabrycznych rzeczach, do jakich posuwali się głodni cywile, czyli masowe akty kanibalizmu, zjadanie trupów oraz dzieci w wielkich oblężanych miastach.